służbami i bezpieczeństwem zajmuje się rząd. Mhm. I za to odpowiedzialny jest premier, minister spraw wewnętrznych, minister obrony narodowej i koordynator do spraw służb i szefowie służb. Taka jest y, skala odpowiedzialności i taki jest porządek konstytucyjny. I ja rozumiem i jestem otwarty na to, żeby prezydent miał całą y, wiedzę, o której chce, którą oczekuje od szefów służb. Ale sposób y, y, informacji. Powinien być pokazujący elementarną współpracę. Radio Plus. sedno sprawy. Gościem Sedna sprawy jest dzisiaj Grzegorz Schetyna, senator koalicji obywatelskiej, były marszałek Sejmu. Dzień dobry, panie marszałku, witam. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Marszałek Włodzimierz Czarzasty, to to dobrze brzmi? Patrzę na to kadencyjnie, to znaczy jak brzmi marszałkowie i czarzasty bo to był wymóg i efekt rozmów koalicyjnych i część umowy koalicyjnej, więc patrzę na to jako na wspólnotę decyzji i wspólnotę odpowiedzialności, a jak będzie brzmiał opis jego pracy, no to zobaczymy za dwa lata, kiedy ta kadencja będzie się kończyć. Póki co entuzjazmu w głosie pana marszałka szczególnego nie słyszę, jak mówi pan o Włodzimierzu Czarzastym. To to wiąże się z jego przeszłością? No bo wy macie dwa zupełnie różne życiorysy. Teraz politycy Prawa i Sprawiedliwości często zwracają uwagę na tę postkomunistyczną, na tę komunistyczną przeszłość w zasadzie Włodzimierza Czarzastego. On był w ZSP, pan w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, więc po dwóch stronach barykady byli Pan ma z tym problem, że, że po takim czasie od Polski Ludowej na czele Sejmu stoi polityk związany właśnie z ówczesnym systemem? Gdybym chciał zobaczyć to, co jest, czy spróbować szukać to, co jest wspólne w tych życiorysach, to bym powiedział, że razem byliśmy działaczami ruchu studenckiego. Rzeczywiście no tak, to się zgadza, trochę inne, innej proweniencji. No ale ja wie pan, ja... Ja się nauczyłem szanować e, demokrację i nauczyłem e, szanować to, co stało, zdarzyło się e, 4 czerwca e, 89 roku i potem we wszystkich następnych wolnych wyborach, e, tych parlamentarnych, prezydenckich, samorządowych. I po prostu dla mnie to jest cezura. Wolne wybory są cezurą e, i początkiem wolnej Polski. I każdy, e, kto wybiera i decyduje o... O, o politycznym wyborze i politycznym wskazaniu ma prawo do tego, żeby głosować na swoich reprezentantów, wybierać ich i, i tyle. I, I to jest historia marszałka Czarzastego. Ja z nim współpracowałem. To jest twardy polityk. I rzeczywiście razem pracowaliśmy w koalicji europejskiej. Pamiętam, że przecież ta koalicja europejska była pra. Przyczyną tej koalicji demokratycznej 15 października, która dzisiaj dzisiaj rządzi. Więc zobaczymy. no Mam nadzieję, że to będzie, jestem przekonany, dobra kadencja, dobrze będzie zarządzał polskim Sejmem. Pamiętając, że rolą marszałka jest być primus inter pares, czyli pierwszy między równymi, bo to jest zasada, która każdemu marszałkowi. Winna przyświecać. Czy dla opozycji to będzie trudniejszy partner? No bo zdaje się, że Włodzimierz czarzasty może być mniej koncyliacyjny niż Szymon Hołownia, który no, jednak starał się pozycjonować jako ktoś w obozie rządzącym, ale trochę jednak pomiędzy tymi dwoma zważnonymi obozami. Włodzimierz czarzasty będzie trudniejszym partnerem, będzie bardziej twardy niż Szymon Hołownia, dla opozycji? Nie. Szymon, marszałkownik był bardzo cierpliwy, bardzo taki otwarty. Dawał głos, był antyczezą. Jakby królem e... był, to byłby Szymonem cierpliwym, tak? No, e, nie, nie był inaczej, nie, nie starał się dominować. No, już nie mówię o tych e, o sposobie prowadzenia obrad, czy też odpowiedzi, ale dawał dużo przestrzeni. Ja pamiętam, wie pan, marszałków e, z czasów pisowskich, m.in. marszałka Kuczyńskiego, który jak nikt inny wcześniej. Był w stanie, ja byłem wtedy przewodniczącym Platformy Obywatelskiej, występowałem w imieniu klubu, partii, opozycji, tak naprawdę demokratycznej, i on po prostu wyłączał, wyłączał mikrofon. I, I robił to absolutnie celowo i złośliwie. I, i tak sobie myślę, że, że żeby już nigdy nie było takiej sytuacji, że marszałek będzie wyłączał mikrofon liderowi opozycji tylko dlatego, że nie zgadza się z tym, co on mówi. I, I pokazał marszałek Hołownia, że, że, że właśnie można być takim, tak prowadzić obrady, żeby każdemu tę przestrzeń zostawić, każdemu me, me, pozwolić się wypowiedzieć i zamknąć wniosek, skończyć zdanie. I mam nadzieję, że, że daj Boże, żebyśmy utrzymali taką konwencję mhm. funkcjonowania w tym marszałkowskim świecie. To jeszcze jedną e, historię związaną z z tym e, zapytam, bo ta przeszłość odległa Perelowska to jedno, ale ta przeszłość e, do, do, związana z aferą Rywina to drugie i, i Bronisław Komorowski, czyli były prezydent, e, no, polityk Platformy Obywatelskiej, e, bardzo ważny, przypomniał aferę Rywina, mówi, że uczynienie takiej osoby marszałkiem Sejmu obraża go. Możemy, tak jak powiedziałem, znaczy nic nie mam tutaj do dodania. Mm. Są rzeczywiście wielu będzie polityków i polityki, którzy będą mieli jakiś, jakiś dystans do, do tej decyzji. To jest efekt koalicyjnego kolejcy, porozumienia. Znaczy, można było mieć pretensje, czy nie zgadzać się wtedy z tym zapisem, że. Że dochodzi do połowy kadencji do, do rotacji, tak, do zmiany. Jeżeli się akceptuje umowę koalicyjną, no to się akceptują jej, jej efekty. I przecież tam było napisane, że w drugiej części tej kadencji marszałkiem będzie wodził jeszcze raz. Tylko wtedy w przepływie triumfu, entuzjazmu, zwycięstwa nad pisem złożenia tej koalicji wszyscy zapomnieliśmy, że, że kadencja trwa 4 lata. A nie tylko dwa, więc trzeba sobie zdawać z tego sprawę i o tym pamiętać. Jasne, panie Marzopru, teraz przejdźmy do spraw. No niestety chyba jednak ważniejszych chodzi o te akty dywersji, o to, co dzieje się i może jeszcze dziać. Premier w Sejmie poinformował, że namierzono, zidentyfikowano sprawców tych aktów dywersji, no ale nie zostali ujęci, wyjechali na Białoruś. Można mówić o skuteczności państwa, czy raczej raczej zwracać uwagę na fakt, że po tych wybuchach kilka jeszcze pociągów przejechało po y, uszkodzonych torach i no na szczęście do tragedii nie doszło, ale mogło dojść. Pan widzi szklankę do połowy pełną czy, czy pustą raczej? Ja widzę ją cały czas w trakcie napełniania, to znaczy ja nie jestem, nie mam przekonania, że co zostało dane raz na zawsze i jesteśmy, mamy gwarancję bezpieczeństwa i i pełną kontrolę sytuacji. Nie, no w takiej sytuacji, przy takim przeciwniku, przy takim uruchomieniu służb rosyjskich, wiadomo, że te, takie sytuacje się będą powtarzać. Yy, szczęście w nieszczęściu, bo, bo nie było ofiar, udało się te wszystkie rzeczy, czy, czy większość z nich, z, zracjonalizować, opanować, ale trzeba po prostu monitorować to zagrożenie. No, proszę jednak pamiętać, że, że tu naprawdę spotykamy się. Wróg nie śpi i, i trzeba być mieć oczy Jasne, szeroko otwarte. to, i to trzeba... bardzo silny wróg, jasny panie marszałku, to, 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 to nie jest, no byle jaki wróg, trzeba jego siłę i sprawność też doceniać, ale, ale czy to nie jest problem, że właśnie szczęściu w dużej mierze zawdzięczamy, a niesprawności państwa to, że nic się nie stało? Wie pan, każdy, każdy przypadek, każda historia jest inna. Jeżeli, kiedy była y, sytuacja z próbą prowokacji y, we Wrocławskiej y, fabryce farb, y, to też wydawało się, że ta tam y, postępowanie y, przyniosło skutek natychmiastowy. To znaczy, udało się y, rozbroić to, to zagrożenie i ująć y, potencjalnego sprawcę. Każda historia jest inna. Y, tutaj y, mało kto mógł założyć, że w sposób. Tak brutalny będziemy doświadczać tej możliwej ingerencji hybrydowej ze strony służb rosyjskich, no bo przecież wybuchy czy podkładanie materiałów pod torami, gdzie też przecież normalne, przecież nie tylko ciężarowe pociągi się mhm. przesuwają czy jeżdżą, korzystają z tych torów, ale także mieszkańcy. Więc nikt nie założył, że to po prostu, że ta kwestia agresywnej polityki rosyjskiej, tych prowokacji będzie eskalować, ale już to wiemy i po prostu trzeba to bardzo wyraźnie monitorować i cały czas informować i pokazywać skuteczność służb. Ja jestem spokojny o polskie służby. Wydaje mi się, że tylko to jest kwestia po prostu też dobrej informacji i wymiany informacji z... bezpośrednio od tych, którzy rzeczy nienaturalne zauważają. I korzystania z tej informacji przez, przez służby, które gwarantują bezpieczeństwo. To się po prostu mhm. no, Panie Marszałku, mówi Pan o wymianie informacji. Tyle, że mamy problemy z wymianą tej informacji na linii rząd, szefowie służb i prezydent, który też, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, w dużej mierze za nie odpowiada. Czy zdaniem Pana Marszałka to nie był błąd, że na zaproszenie głowy państwa szefowie służb nie pojawili się w Pałacu Prezydenckim? No, wezwanie nie zaproszono. Okej, okay, będzie gospodarki. wezwanie, tak. No, żeby, no, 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 mówię też to z, z ciężkim sercem, bo, bo nie rozumiem. Bo akurat taka to jest norma pewnego rodzaju: spotkanie z szefami służby, wymiana informacji, to przecież to nic nie ma tutaj żadnego drugiego. No to dlaczego dnia. tam nie było? Uważam, że. No, dlatego, że po prostu zostali wezwani w taki sposób, no Chodzi o normalną informację, którą otrzymuje premier, że takie zaproszenie się. Odbywa i koordynator do spraw służb i wszystko może być prowadzone tak, jak w poprzednich latach. Przecież no ale, ale, panie no ale, ale jakiś i, porządek i, jednak taki, no jest prezydent Rzeczypospolitej, yy, absolutnie no, najwyżej no, umocowany w Polsce polityki. Niewłaściwa forma zaproszenia szefów służb i oni się obrażają, bo w niewłaściwej formie zostali zaproszeni. No bo oni są, bo oni są pracownikami premiera, panie redaktorze. No służą w państwu tam? przede wszystkim, dlaczego tego nie, państwa jest prezydent? Nie. Nie, nie, nie proszę pan, nie jest prezydent. Jest rząd. Znaczy, służbami i bezpieczeństwem zajmuje się rząd. Mhm. I za to odpowiedzialny jest premier, minister spraw wewnętrznych, minister obrony narodowej i koordynator do spraw służb, i szefowie służb. Taka jest y, skala odpowiedzialności i tak jest porządek konstytucyjny. I ja rozumiem i jestem otwarty na to, żeby prezydent miał całą y, wiedzę, o, której chce, którą oczekuje od szefów służb. Ale sposób e, informacji powinien być pokazujący elementarną e, współpracę i e, szacunek dla konstytucji. Cóż szkodzi poinformować premiera i koordynatora do spraw służb, że się, e, szefów służb, żeby porozmawiać o, e, o, o sprawach bezpieczeństwa, a nie wzywa się na odprawę. No naprawdę nauczmy się e, takich normalnych relacji. Ja widzę tych współpracowników prezydenta Nawrockiego, widzę w jaki sposób. Oni się informacjami, jaką narrację budują i uważam, że to jest po prostu złe. Znaczy, jeżeli będzie prezydent realizował oczekiwania e, e, panów Cenckiewicza czy Boguckiego, no to tu się nie, nie będzie porozumienia elementarnego. Ale po co to? Znaczy, czemu to służy? Znaczy, jaki ma to sens? Czy prezydent chce się dowiedzieć, co się dzieje? Czy chce zademonstrować, że jest głową państwa? No, no naprawdę, no wiemy. Wie pan, no to no trzeba po prostu znać, znaleźć porządek rzeczy i, i potrafić go uszanować. Grzegorz Schetyna, były marszałek, Sejmu, szef msz i szef platformy. Jest gościem dzisiaj sedna sprawy. Kończymy radiową część programu. Przed nami jeszcze internetowa dogrywka, w której do relacji prezydent-rząd jeszcze wrócimy. Radio Plus. sprawy. Marszałek Grzegorz Schetyna jest naszym gościem, Panie Marszałku, ale niedawno minęło 100 dni y, rządów prezydenta Karola Nawrockiego. Jak pan ocenia ten czas? Jeżeli chodzi przede wszystkim o zderzenie Pana oczekiwań z rzeczywistością. To spodziewał się Pan, że tak właśnie będzie y, to wyglądało, taka będzie prezentura Karola Nawrowskiego, y, czy, czy jest może inaczej? Y, czy, czy rząd ma trudniej, łatwiej? Jak, jak pan na to wszystko patrzy? Ma trudno, znaczy to nie jest e, prosta współpraca. No chociażby spójrzmy na e, ilość wet, tak? Mm -hmm. Które to jest 13 wet na 370 podpisanych ustawach, to jest ponad standard. E, ja myślę też, że to jest e, ten zespół, który jest dzisiaj przy. E, przy Prezydencie Nawrockim nie ma takiego doświadczenia z kancelarii prezydenta. Takie młode filmy. sprawiedliwości, prawda? Taka, yy... no, trochę, trochę jest tak. To bardziej są z, yy, ludzie, którzy są związani kampanijnie czy emocjonalnie z prezydentem i trochę chcą pisać ten scenariusz współpracy z rządem, czy tam relacji z rządem, aktywności prezydenta yy, Nawrockiego w nowy sposób, w inny. Uważają, że, że trzeba to zupełnie zrobić inaczej niż te. W poprzednich kadencjach. Ja to rozumiem, bo, to, bo chcą mieć jakby, chcą realizować jego oczekiwania, ale to nie jest proste. No, proszę zobaczyć, już nie mówię o tych wetach, czy, czy takich niepotrzebnych moim zdaniem tych kwestiach uderzenia w promocję oficerską ABW i SKW, ale bo, bo, to, bo to nie służy budowaniu, pokazywaniu na zewnątrz, że, że jest, może być normalnie, że są takie rzeczy, które możemy odsunąć od tego. Politycznego sporu. Tego nie ma. Uważam, że ten pierwsza obecność, pierwsza rada gabinetowa, którą zorganizował prezydent, gdzie zaprosił rząd, gdzie on pokazali ci urzędnicy prezydencji, że nie mają doświadczenia w zarządzaniu państwem, nie mają wiedzy. Ja nie mówię bez pretensji, bo oni mieli skąd tej wiedzy nabyć. Znaczy, to nie mają wiedzy o tych ostatnich dwóch latach. Ale to było takie trudne dla nich zdarzenie z rzeczywistością. Więc mam nadzieję też, że Rada Gabinetowa, każda następna, jeżeli będzie ją organizował pan prezydent Nawrowski, będzie merytoryczna i będzie poświęcona y, konkretnym rzeczom i, i, i przekazaniu konkretnych informacji, czy oczekiwania, oczekiwania, realizacji oczekiwań prezydenta, on powinien wiedzieć, z czego na takiej radzie gabinetowej chce się dowiedzieć i, i, i tę wiedzę posiąść, a nie po prostu po omacku. Szukać tematów, które mogą w jakiś sposób zaszkodzić rządowi. Ponieważ, oku, jak, jak słucham tego opisu, który Pan przed chwilą przedstawił, to, to mam wrażenie, że on też całkiem nieźle pasuje do aktu obecnego rządu, z tym szukaniem po omacku swoich tematów i brakiem wiedzy, co tak naprawdę chce robić. Nie ma Pan wrażenia, że rząd też po, w połowie kadencji jest i, i ciągle szuka swojego miejsca w świecie i szuka swojej roli tematycznej, które miałby podjąć spraw, które miałby załatwić, ciągle jest z tym problem? Ale mam takie wrażenie, nie wiem, pan redaktor, że, że jest lepiej z, z tą skutecznością rządu, że, że jest konkretniej, że jakby te pierwsze dwa lata poświęcone też na jakby docieranie tych relacji pomiędzy koalicjantami, że to już jest, jest, jest za nami, że wszyscy wiedzą, że to jest jeden projekt, wspólny projekt koalicji demokratycznej, 15 października i my musimy być razem. Także razem możemy doprowadzić do politycznego, wyborczego zwycięstwa za dwa lata. Czyli jeżeli były. A wcześniej są nie nie za wami, to jeżeli, jeżeli, jeżeli to można mam zacząć. Ja mówię o wrażeniu. Tak, mhm. tak, mi się wydaje, że ludzie, że ci politycy, którzy tę koalicję tworzą, wiedzą, że, że teraz już musi być tylko lepiej, skuteczniej, konkretniej, konsekwentniej. I, i mam nadzieję, że, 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 że to zrozumieją, że wiedzą, że że to będzie musi wynikać z tych relacji, które są budowane, oparte na zaufaniu na skutecznym podejmowaniu decyzji, prowadzeniu rozwiązywania problemów Polaków, no, skutecznym prowadzeniu spraw, realizacji obietnic wyborczych. Znaczy, to nie jest coś nadzwyczajnego, ale wydaje mi się, że wszyscy ci, którzy tworzą tę koalicję, dzisiaj to już na pewno wiedzą, że to jest ten czas. Mm, a to, to także dlatego łatwiej się udaje, że pozycja koalicjantów jest y, słabsza. Także ta sondażowa pozycja, ale, ale nie tylko, no jak spojrzymy na Polskę 2050, y, gdzie ona dzisiaj jest, czy, czy polskie Stronnictwo Ludowe, po prostu koalicjanci mniej mogą i dlatego ten rząd jest bardziej sterowny? Myślę, że na pewno to jest też. Ja myślę, że to jednak jest spojrzenie takie, że sami nie znaczymy tak wiele, żeby zmieniać rzeczywistość. Poszczególne projekty poszczególnych partii nie dają szansy na zbudowanie większości wewnątrz koalicji. Jeżeli nie ma większości wewnątrz koalicji demokratycznej 15 października, to te projekty nie mogą być realizowane. Więc dlatego to jest taka wielka nauczka. Albo przekonujemy się wspólnie, nawzajem, że projekt nasz projekt partyjny, klubowy, jest skuteczny i może być, powinien być projektem całej koalicji demokratycznej 15 października i wtedy mamy szansę, żeby go przeprowadzić w Sejmie, w Senacie i wysłać prezydentowi do podpisu. Jeżeli nie mamy tej większości, jeżeli jesteśmy zbyt mało przykonywujący dla naszych koalicyjnych partnerów, to znaczy, że jesteśmy nieskuteczni, że nie jesteśmy w stanie tego przeprowadzić. I, i, i dlatego to jest, wydaje mi się, taka lekcja, która płynie z tych, tych ostatnich dwóch Polska 2050 będzie miała swojego wicepremiera. Myślę, że to jest efekt rozmów ustaleń. Mm. I wydaje mi się, że tak, że to jest takie oczywiste, oczywiste tak, że to jest takie domknięcie tych porozumień i całej, całej, całej umowy koalicyjnej, tak, nawet jeżeli nie było to napisane tak, jak mówię, ale jest jakby oczywistą konsekwencją tej współpracy i tej zmiany, która. Odbyła się dzisiaj na stanowisku. Panie Marzaku, też ja chciałem na koniec zapytać, czy pan ma jakąś satysfakcję, że premier Donald Tusk poszedł wytyczoną przez pana drogą, bo to pan jest yy, yy, ojcem założycielem Koalicji Obywatelskiej jako idei koalicji wyborczej, a Donald Tusk yy, no, platformę zamienił w koalicję obywatelską, yy, czyli no, poszedł wytyczonym przez pana szlakiem? No tak, no, ale to jest, wtedy to była współpraca. Yy, Partii przed wyborami samorządowymi. Dzisiaj to już jest jedna partia, tak, jeden mhm. jedno ugrupowanie. Koalicja Europejska to była podstawa do tej koalicji demokratycznej 15 października, która się stworzyła, która została utworzona przez nas i która teraz ma większość w parlamencie. Wie pan, to są rzeczy oczywiste. Ja myślę, że w oczywisty sposób może to nie jest kontynuacja. Ja robiłem rzeczy, które były dobre dla tej części demokratycznej opozycji, z, którymi, z którą rozmawialiśmy i budowaliśmy porozumienie i to z natury rzeczy, to ja tylko się mogę cieszyć, że, że to była dobra, że to był dobry punkt tak? Że ta droga wtedy wytyczona ma, miała znalazła swój najpierw swój pierwszy koniec pierwszego etapu, czyli zwycięstwa, pamięta pan o wyborach. Senackich, wybraliśmy wybory samorządowe, potem wygraliśmy zwory do Senatu, a teraz wygraliśmy wybory i do Senatu, i do, do Sejmu, więc tylko trzeba trzymać kciuki i dalej integrować te ugrupowania, budować relacje oparte na zaufaniu i wzajemnym poczuciu takiej skuteczności, rozwiązywania problemów Polaków i, i wygrawania wyborów. A sam Donald Tusk się obronił, tym się tym panie marszałku? Obronił. A sam Donald Trump się obronił, bo był taki czas, że no, w waszym obozie pojawiała się masa głosów, że jednak może warto byłoby pomyśleć nad zmianą, że może jednak ten Sikorski, a nie Tusk na czele rządu. Zdaniem pana marszałka, przed wyborami powinniście jeszcze pomyśleć o zmianie, czy, czy nie ma już tematu absolutnie. Nie teraz... Teraz już uważam, że, że to wszystko i są dobre sondaże koalicji obywatelskiej, jest problem, który ma PiS z, z własnymi przyszłościowymi być może krajcentami, mm -hmm. z Konfederacją. Widać, że oni tam po prostu są takie poważne zgrzyty, więc my musimy uciekać do przodu i, i to trzeba zrobić w porozumieniu i, i w takim głębokim przekonaniu, że za dwa lata jest najważniejsze starcie, że, że, tam, że musimy być gotowi na te wybory za dwa lata, a kampania zaczyna się już w ale z Tuskiem czy nie? To jeszcze jest otwarty temat? No tak, znaczy, zobaczymy, bo będą wybory wewnętrzne, to, to będzie decyzja, którą podejmie Koalicja Obywatelska, kogo wybiera na szefa, kogo wybiera na liderów e, regionalnych, jak to wszystko będzie wyglądało. Wszystko przed nami, najpierw będzie e, scenariusz i, i plan działań, i, i konkretny kalendarz i wtedy będziemy się do tego wziąć. No, premier Donald Tusk, jako, jako premier, ciągle nie ma najlepszych notowań. Nie myśli pan marszałek o tym, żeby rzucić rękawicę szefowi Platformy, rzucić wyzwanie? No, to, jest kwestia, nie pan, ale to jest kwestia rządu, y, premiera personalnych, może z sympatii mm. lub antypatii, ale, ale koalicja obywatelska ma dobrze powyżej 30%. Zaczyna dystansować pis do podstawowych A PiS, to poniżej jest 30, to pis poniżej 30%, tak, na... tak zdaje się na, na Tak, więc na To trzeba wykorzystać. Ja jestem zwolennikiem permanentnej budowy partii i poparcia dla nich, więc i, i, i środowisk. Trzeba myśleć też o koalicjantach, bo być może nie będzie łatwo, żeby jedno ugrupowanie zdobyło w wyborach ponad 50 głosów, więc ważne też, kto, jacy będą partnerzy, z którymi będziemy rozmawiać w przyszłości. To wszystko jest... Ale, dzisiaj się tym zajmujemy. Ale, ale chodziło o na to, jest, pan marszałek no, myśli o tym, żeby spróbować jeszcze raz ubiegać się o funkcję szefa Platformy? No. Na razie powiedziałem, że musi być kalendarz, muszą być zasady wyboru i wtedy będę się do tego Czyli nie wyklucza pan marszałek tego, że będzie ubiegał się o stanowisko szefa Platformy? Nie, nie Dzisiaj o tym nie myślę, bo dzisiaj nie ma dat, nie ma, mhm. nie, ma, nie ma dat, kiedy te wybory będą, nie ma zasad, na których będą przeprowadzone. Jeżeli te wszystkie rzeczy będą jasne, to, to wtedy się wypowiem i podzielę się. Także tak szukam, sobie pana, jakoś to dobrze nazwać. Rozważa pan w takim razie, panie marszałku swój tak, udział. Znaczy wie pan, byłem szefem platformy dla uh -huh. przez przez cztery lata i to był bardzo trudny czas. Udało mi się wiele rzeczy zrobić. Platforma przeżyła jest dobrym i zdrowy. Zawsze e, zawsze będę ją wspierał, bo uważam, że to jest po prostu bardzo uh -huh. dobry projekt dla polskich, dla Polaków i którego miejsca o tym będziemy mówić wtedy, kiedy Będą jasne zasady gry. Jasne, ale rozumiem, że, że ten poziom, rozważa pan startowanie naszej platformy, to, znaczy, to, to, to jest zdanie prawdziwe, nie, tak? Nie, pan, powiedziałem jeszcze raz, mogę trzeci raz panu powiedzieć. Mhm. Znaczy, będę o tym rozmawiał z panem redaktorem i z, z mediami, kiedy będą znane zasady Wyborów, które będą przeprowadzane na każdy szczebel, wtedy się wypowiem w tej sprawie. Dzisiaj tego nie ma, dzisiaj to nie jest na stole, więc dzisiaj się w tej sprawie nie wypowiem. Grzegorz Schetyna, byłby marszałek Sejmu, był szef Platformy, był dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu marszałkowi, życzę państwu. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Radio Plus, Sednał Sprawy.